Dobrze, dzień dobry kochani, z tej strony MasnyPioterek 8313, czy tam jakkolwiek się nazywam. No, witam w moim filmiku z Grow a Dih. Jestem razem z moim kolegą, którego imienia nie podam, bo tak.
No bo tak, no bo tak.
No jest S z wami typiarze. <laughs> Nie będziecie wiedzieli, jak się nazywa, S.
Ci, którzy wiedzą.
No tak w ogóle pierwsze co zaczynamy od otwierania Night Egga. Chodź tutaj.
O! Czekaj.
No. No dobrze, no to
Rakun?
Please bro.
Rakun?
No dobra, już widzę, już widzę.
Guarantee?
Zarąbiście, dzięki, dzięki gro.
Shit.
No, okej. Ale patrzcie, co dostałem tutaj z Bug Egga, to jest mój pierwsze cokolwiek innego z Bug Egga, bo tak to miałem same kurde snaile, mam 7 snaili. Jednego od mojego kolegi tutaj, bo on jest tak.
Bo jestem Sigiemka.
No tak, jest Sigiemka, nawet mi turtela dał ogółem. Mogę tak pokazać, żeby potwierdzić, że on jest Sigma. Właśnie tutaj mam dwa turtle. Ten większy jest od kolegi, no i on jest Sigma totalny, nie?
No miałem większego akurat.
No, ogółem będę musiał dodać jakąś muzykę do tego filmu, bo to kurde będzie pewnie ciche jak cholera, ale no.
No, to będzie takie... Czekaj. I wanna run away!
No coś.
I wanna run away, yeah!
No tak, no coś takiego, coś takiego.
You and I, you and I. Dobra, muszę się bał.
Tak. Dobra, ogółem to, co będziemy robić w tym filmie, to jest po prostu japowanie, bo dosłownie nie mam co robić.
Grow a Garden polega na niczym, tylko staniu i jawkowaniu.
No dokładnie. Znaczy nie, popatrzcie, ja się pofleksuję, mam Purple Dahila i mam Moon Blossoma, łatwo z wami, wy nie macie Moon Blossoma, S z wami.
No właśnie. Ja też nie mam S.
<laughs> Wy też nie macie Rainbow Mango, S z wami, typiarze.
Mango, mango do 2028.
No. <laughs> Coś mi się zdaje, że powinieneś sybał. Ale tak czy jak tutaj mój kolega ma bardzo dużego Purple Dahila, więc łatwo z wami, wy też czegoś takiego nie macie. Ma duriany, więc jest OG, jest bardzo OG, co nie?
S. Jestem OG, ci, którzy OG.
I ma ognisko.
Tak. Tutaj palę Żydów.
Każdy potrzebował to wiedzieć.
<laughs> No.
No ogółem, zaraz sobie zobaczymy. Dobra, co możemy zobaczyć, no bo w sumie kurde nie ma co robić w tej grze.
Restocka pet eggów.
Što?
Restock pet eggów za 3 minutki.
A, no to dobrze, no to sobie poczekamy, jak będzie bagek, to ogółem będziemy krzyczeć, więc przygotujcie się na to.
No, będziemy krzyczeć, będzie takie. Ultimate Yapper.
No.
Uuu, Blood Moon Crate, jak coś.
Co?
Ej, bo nadal można dostać, o dziwo.
Zaraz, można?
Można, co jest?
Aha, jest Blood Moon Crate.
Jak eventu już nie ma, no to se kupuję. Se kupuję też gnoma. Ringa Walkawaya nie, bo to jest takie, wiesz, gnomek. W sensie to jest takie niefajne.
Oczywiście. No ja mam to na przykład.
Uuu!
O kurde, pada.
Pada.
Jak coś.
Ej, bo jest jakiś Veiny Beam Dich, no. Veiny Dich na kosmetykach. Kupuję to.
Zaraz, Veiny Dich? Ja mam takiego Veiny Ach Dich.
No. Czekaj, może zbuduję coś dla widzów.
Tak, bo ogółem ten filmik zdobędzie pierdyliard wyświetlenia, to już widzę. Ale no ogółem to powinniście pamiętać takiego mojego kolegę tutaj też, innego.
No, mówi.
Się nazywał kiedyś tam, pamiętam, jak on tam miał?
Coś ze Spidermanem.
A nie, on tam miał parobka podłoga lako, to dobra, pamiętam.
A, no tak.
No i on jest teraz takim pedałkiem, bo on nie chce z nami grać ogółem w Grow a Dich. Więc no niestety. No więc muszę wam powiedzieć, że on jest pedałkiem i no odsubskrybujcie jego kanał. On dostał shoutouta ode mnie, ale no nie zasługiwał na to najwyraźniej, nie?
No, najwyraźniej.
No najwyraźniej na to nie zasługiwał, więc odsubskrybujcie od niego. Wstawię link do jego kanału raczej tutaj w opisie tego filmiku, więc odsubskrybujcie, please, please bro, please. Please bro, please, please bro.
O.
Tak czy siak, jak widzicie, to jedyne, co możemy robić, to japować w tej grze, bo dosłownie nie ma co robić, to jest AFK Simulator.
Zbudowałem coś dla widzów. Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Okej.
Jeszcze nie.
Patrzcie, możecie zobaczyć, że mam tutaj dużo moonmelonów. Nawet bez sprinkler metoda. A, no, nie wytłumaczę wam, co to jest sprinkler method, bo
No bo jesteście ci, którzy nie wiedzą.
no właśnie, S, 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 łatwo, mango, mango, funk. W sumie to mogłem zrobić ten filmik trochę później, bo bym też bagega przy okazji otworzył, ale walić.
Zbudowałem coś dla widzów. Chodź tu.
Dobra, idę. Czej, w stoku co jest? A, rare egg, no to wal się, rare eggu, no co?
Chodźcie, tu mamy piękną budowlę. Grow a Dich. Dobry progres.
No, dobry, dobry.
Ty tutaj jest taki kutas, naplet.
<laughs> Ale to jest taki grzybek, mówię ci. Mam fajnego grzyba.
Ogółem tutaj mój kolega ma Rainbow Lilaka. To będzie całkiem sporo warte ogółem. Nie wiem, czy wiecie. Ogółem wszystkie z jakiegoś powodu tutaj te, jak to się nazywało? Planty jakby w tym update'cie są OP.
A eventowe. W tym biswarmowym evencie.
No tak, bo w ogóle tutaj jest wszystko to jest walony Bee Swarm reference, tu nawet Onet robi walonego Honeya, no, pa, tutaj, o.
I gałkę nam robi też.
Gałkę?
No.
Ale taką, wie, od loda, nie?
Dzisiaj zrobił mi.
W ogóle nie wiem, czemu mi gra tak ścina, jak nagrywam, no ale życie. Co poradzisz?
Chodź, mam coś fajnego na ten twój piękny content.
No.
Idziemy się umyć.
Oho, nie, nie, tylko nie shower.
<laughs> Chodźmy się. Myć się, chodź.
Nie, nie, tylko nie shower, błagam, nie, nie, nie.
Chodźmy. Chodź.
Ej, dobra, bo rzucę na ciebie walonego robaczka. Odsuń się.
Nie chcę robak. Widzisz, mam tajemnicze moce, teleportnąłem się.
No też, łatwo.
S? A wy tak nie możecie, bo jesteście ci, którzy nie mówią. Tak trochę.
No, no łatwiuteńko. No w ogóle to nie wiem, co mam dalej robić. O, tutaj się pofleksuję, mam takiego fajnego rainbow. Dobra, może się tutaj wespnę, żebyście zobaczyli mutację lepiej. Na tym. O, no kurde, serio? O, Rainbow Wet i Shocked. No to w sumie nie aż taki dobry.
Ale jest problem. Ja tak mocno strokowałem mojego dicha, że stał się czerwony.
Gold Wet Shocked. O nie. A zaraz.
Teraz boli.
A to jest ten Void Touched. Dich.
No bo staczowałem to.
Nie, w sensie Void cię staczował. Staczował ci dicha.
No wiem, ale no dlatego mam takiego.
No dlatego masz takiego Void Touched dicha, a nie takiego zwyczajnego dicha.
No właśnie.
No, ale
No i ogólnie tyle.
no jakby
O, Blue Moon Crate, właśnie postawić muszę.
tak naprawdę to chyba to jest takie jakby introduction do tutaj naszego gameplayu w Grow a Dich, więc kiedyś tam zrobię jakieś openingi, może jutro, jak mi się uda, jakiś opening fajny zrobię. Tutaj z kolegą.
Tak, fajny opening Back Egga. Jeżeli masz.
No nie, no jak wszystkie egi mi tutaj wyrosną, to jak wszystkie egi mi tutaj wyrosną jutro, to zrobię filmik następny.
Masz. Tak.
Przy okazji jeszcze następny najdek postawię.
Tak, i, no i ja też będę miał właśnie dwa backeggi.
To sobie porobimy opening.
Fajne i...
Jeszcze trochę flower seed packów powinniśmy otworzyć jutro na pewno.
A jednak nie dwa. Mam content! Za 3 minuty back egg.
O, za 3 minuty, dobra, no to zobaczymy, co dostaniesz. Poczekamy jeszcze, przedłużymy ten filmik jakoś. Nie wiem jak.
Tak.
Jak mamy to przedłużyć?
Nie wiem, ja teraz goszczę mojego kota.
Czekaj, gdzie ty to masz? A tutaj, no za 3 minuty. Dobra, nie, możemy przedłużyć, jak możemy przedłużyć? Dobra, kupię raz Forever Packa. Nie no, żartuję, to jest strata pieniędzy.
A jak bogaty jesteś?
No jestem taki C bogaty, że jak wydam teraz 37 robuxów, to będę miał 419.
Uuu, ale ty jesteś biedny, chłopie.
No, tak.
Ja mam aż 17.
O kurde, nie no, to bogactwo totalne, HP.
No mówię ci.
Zazdroszczę.
No bo jak masz 1-1, no to wtedy to tak robi, bo to jest takie combo, co nie 1 i 1, no to to powoduje, że masz 2-2, a jak jest 2-2, to robi combo 2-2 i to wtedy ci powiększa razy 4, więc masz 88, a jak masz 88, to jest takie Minecraft song, funk, mango, mango.
Ty, ale dobra, dobra, ale o czym ty japujesz w ogóle? Czekaj.
I teoretycznie mam 800, więc no, nie ma czym tu tam gadać.
Może, wytłumaczę widzom, jak ten update działa w ogóle, trochę późno, ale better late than never, co nie?
Tak, better late than never.
Lepiej późno niż wcale. Więc no, patrzcie, macie na przykład takiego pollinated, nie? Fiuta. I tutaj musicie zapełnić pollinated fiutami 10 kg i wtedy dajecie Onetowi, nie?
Okej, zapełniam. Już zapełniam.
I tutaj wtedy w 3 minuty wam się zrobi 10 honeya, mam 450, bo ja to grindziłem teraz cały dzień. Znaczy cały dzień odkąd update'u.
Pa, pa, pa. Już wypełniłem 6 kg.
Dobra, cichaj lepiej. No i później możecie tutaj tego honeya wydać tu. Najbardziej
Ona ogólnie jest taka kinda smash.
wam polecam tutaj Flower Seed Packi, Nectarine Seedy mogą być dobre. High Fruity na pewno wam się nie opłacają, więc tego nie. Honey Sprinklery na pewno się opłacają i Bee Eggi też.
Ale niech kupują High Fruity, bo pewnie dostaną buffa. To trochę Divine, ale trochę kupa ten Divine. Wiesz, jak to działa.
Znaczy no tak jakby, no. I tutaj reszta to są same kosmetyki, więc no jak chcecie kupić kosmetyki, no to proszę bardzo jakby, ale no ja będę się tutaj skupiał na Flower Seed packach i na biegach najbardziej na pewno, bo gambling, a gambling popłaca zawsze.
Ale nektarynki są fajne.
Na przykład dostałem Moon Blossoma, więc łatwo.
0,5% by the way.
No właśnie, bo ja nie otwierałem premium packów jak jakiś bogacz, tylko jestem biedaczkiem i otwierałem normalne, nie? Zwyczajne.
No, no bo Sigma jesteś.
No właśnie, ty też otwierałeś zwyczajne, ale ci się nie udało niestety.
No, aż 40 chyba 5 to było.
Nie wiem, ja pamiętam, że raz zrobiłem po prostu opening 30 i dostałem na jakimś moim 16 paku czy coś.
No bo miałeś big luck.
No dosłownie.
Oti, oti.
No nie wiem, dobra, masz tego bagega już gotowego? Bo chyba go otwieramy i kończymy, bo tak szczerze nie ma już co robić zbytnio.
Nie wiem. O, jest ready. Ready for Freddy.
Dobra, no to zobaczymy.
Robimy rytuał. Watering can.
No to dawaj, wateruj.
Podlewam go, podlewam go.
Czaj.
O, i otwieram. Nie, czekaj, no.
Boom. Czaj.
Już wystarczy, już wystarczy, już wystarczy.
Boom.
Zostaw, zostaw, zostaw.
I czekaj.
Dobra.
Nie, jeszcze, jeszcze, czekaj, czekaj, czekaj. I boom. Jeszcze godly. Dobra, dawaj.
Dobra, otwieram.
I?
Nie uwierzysz.
Co?
Nie uwierzysz.
No?
Nie.
Snail.
Nie uwierzysz.
<laughs> No, no.
<laughs> Masz.
Dobra, dzięki na ósmy do kolekcji, dziękuję bardzo, kolego.
Prezencik ode mnie. Tak.
Tutaj pokażę moją kolekcję snailów, tutaj mam takiego, później takiego, taki, taki, o, ten jest duży, patrzcie. Później taki, malutki, taki, taki, taki i taki. Następny duży. To jest mój największy ogółem snail, więc no.
Sigma.
No, więc chyba będziemy kończyć i jutro wstawię jakiś opening większy. No, ogółem mój kolega chce mnie tutaj najwyraźniej złapać, więc muszę szybko kończyć, żeby to się nie wydarzyło. Dobra, nara, nara, papa, super. MasnyPioter 8317 UW out.